Ludzkość zniszczyła ziemię i uciekła na Marsa, a ja chwilowo utknąłem, czekając na swoją kolej. Dziadek powiedział, że powinienem go jeszcze odwiedzić, zanim odlecę na Marsa, ale potem przestał się odzywać. A jeśli coś mu się stało? Jemu i jego zwierzakom? Muszę się tam wybrać i sprawdzić, czy z nimi wszystko dobrze. Hej, cześć, dzień dobry, witam was serdecznie z tej strony Kosmo i dzisiaj witam was w nietypowym odcinku, w odcinku z gry No Place Like Home. Na samym początku tego odcinka chcę podziękować grze No Place Like Home za zasponsorowanie tego odcinka. Dziękuję za zapłacenie moich rachunków, bo ten miesiąc był ciężki, inflacja, wiecie, o co chodzi. W każdym razie zacznijmy od tego, czym No Place Like Home jest. No Place Like Home jest to symulator, można powiedzieć rolnika. Gra jest osadzona na zniszczonej i zagraconej ziemi, opuszczonej przez większość ludzkości. Czy zastanowiliście się kiedyś, jak wyglądałoby życie na ziemi, gdyby większość ludzkości przeniosła się na Marsa? No Place Like Home odpowiada właśnie na to pytanie i pozwala nam pokierować ostatnimi ludźmi, którzy pozostali na tej zniszczonej planecie. Także być może jest to taka dystopijna wizja tego, jak będzie wyglądała nasza przyszłość. Kto wie. Witam was serdecznie na mojej farmie, z tej strony Kacper, jak widzicie zresztą. Chociaż, co prawda jestem tutaj dziewczyną. Nie mogę wam się z przodu nie mogę. O, to ja! Zobaczcie, jestem słodki. W końcu jakoś wyglądam. W każdym razie, jak widzicie, świat pozostawiony przez ludzi no wygląda nieciekawie dosyć. Jest tutaj sporo śmieci i tym dzisiaj się najprawdopodobniej zajmiemy. Natomiast tutaj ten kurczak czegoś ode mnie chce. Cześć kurczaku, what do you want from me? Witam wać pannę. Rany boskie, gadający kurczak! To zaskoczenie jest wielce nie na miejscu. Kury muszą się uczyć w życiu trudniejszych sztuk niż ludzka mowa. Przepraszam, z kim mam przyjemność? Jestem Korneliusz Wspaniały, miejscowy bohater i obrońca uciśnionych. Ale właśnie jest kurą. Trafnie wać panna spostrzegła. Zaiste, jestem kurą, ale to naprawdę nic niezwykłego. Może przejdziemy na ty. Choć ta szarmanckość bardzo mi odpowiada. Przepraszam, to po prostu strasznie dziwne. Strasznie dziwny jest tylko wyraz, który nie schodzi ci z twarzy. Pozwolę sobie zgadnąć, że jeszcze nie przeczytałaś stosownego rozdziału z Rolnictwa dla opornych. Z czego? Chętnie bym ci dał egzemplarz, ale go zgubiłem. Pewnie gdzieś się tutaj poniewiera. Poszukaj go proszę. Takie arcydzieło literatury agrarnej nie może się zmarnować. Prawda? I jak widzicie, gra polega na tym, że mamy pewne zadania do wykonania, ale nie tylko, ponieważ mamy jeszcze tryb kreatywny, do którego przejdziemy później, bo tam to dopiero dzieją się rzeczy. Na samym początku chcę po prostu pokierować troszeczkę tym, co dzieje się tutaj w grze. Wejdźmy sobie też do naszego domku, proszę bardzo, ponieważ tutaj nasz dziadek zostawił nam list. Tylko najpierw posprzątam, no bo co to za syf ma być tutaj, no bez przesady, przecież ja w takim syfie żyć nie będę, kto to widział? Czuję się jak w jakiejś Simsowej melinie po prostu. Także jak widzicie, nawet Syf zaatakował domy. Jak widzicie, dowiadujemy się też, że nazywamy się Ellen. Okej, może być. Witaj, Ellen. Nie wiem, czy przyjęłaś moje zaproszenie, ale jeśli to czytasz, to cieszę się, że dotarłaś cała na miejsce. Przepraszam, że nie mogę ci przywitać osobiście. Mam misję do wykonania. Postaram się wkrótce wrócić do domu. Obiecaj mi tylko, że jeśli nie pojawię się w ciągu 2 tygodni, wsiądziesz do pierwszego promu na stację i natychmiast wrócisz na Marsa. Nie pytaj, wszystko wyjaśnię, jak tylko się spotkamy. Nie dyskutuj, proszę. Gdybyś czegoś potrzebowała, pomoże ci mój stary kumpel Mark. To miejscowy sklepikarz, na pewno nie odmówi ci pomocy. Ale zanim do niego pójdziesz, zrób trochę przetworów. Teraz na ziemi to one są walutą. Maszynkę do wakowania znajdziesz na prawo od chatki, a na razie zadbaj o siebie i nasze gospodarstwo. Poukrywałem w okolicy nieco wskazówek. Jak tu to wszystko działa? Mam nadzieję, że na promie dali ci świder. Bez niego tu ani rusz. Bardzo cię kocham, maleństwo. Niedługo się zobaczymy. Dziadek. Dobrze, jesteśmy więc... Oj! Oblałem kurę wodą. I'm so sorry. W każdym razie myślę, że to jest czas na to, żeby posprzątać trochę tutaj tego, co się dzieje, więc... Posprzątajmy. Witam w mojej farmie po raz kolejny, słuchajcie. Po tym, jak poszedłem sprzątać tutaj wszystko, okazało się, że troszeczkę się zasiedziałem i włączyłem tryb kreatywny i zacząłem działać. I muszę się wam kilkoma rzeczami pochwalić. Na samym początku uważam, że to jest po prostu gra, która dla Sims playerów jest cudowna, ponieważ zobaczcie, co zrobiłem tutaj w domu. Urządziłem go troszeczkę w takim japońskim stylu, jak by wychodziło. Mamy tutaj łóżko, mamy szafę, mamy komodę, mamy tutaj, jak widzicie, taką elkę, właśnie sofę, można powiedzieć, stolik i tak dalej, jakieś różne kwiatki, pomalowałem nawet nam ściany i tak dalej, więc tutaj też takie <laughs> rzeczy można robić, to mnie mega zaskoczyło i naprawdę fajne to jest. Natomiast to, co wyszło na dworzu, to, co zrobiłem na dworzu, to po prostu przechodzi wszystko serio. Więc pierwsza rzecz to jest taka, że w tej grze mamy wszystkie takie zwierzęta, począwszy od kotów, szopów, lisów, psów, krów, no jak wiecie, kaczki, tutaj mamy kurki, wszystko. Może zacznijmy sobie od tutaj tego, że zaczniemy sobie po prostu od przywołania sobie w tym przypadku, bo ja akurat w trybie kreatywnym mogę to zrobić. Przywołać sobie, słuchajcie, jak widzicie tutaj piękną, piękną świnkę i aby oswoić świnkę, trzeba dać jej, jak widzicie, miód. I jak oswoimy swoje zwierzątko, to możemy, słuchajcie, je nazwać teraz. Jak klikniemy sobie R na świnkę, to możemy podać jej imię. Ja bym mógł ją nazwać Marcysia na przykład. I mamy naszą Marcysię, słuchajcie. Ja już kilka świnek w moim tutaj chlewiku mam. Tak by the way, gdybyście wymyślili jakieś ciekawe imiona dla świnek, tudzież w ogóle dla jakichś zwierząt na mojej farmie, to napiszcie w komentarzu, bo ja mam problem z wymyślaniem imion dla zwierząt. Czasem mam tak, że ludzkie imiona niby są spoko, ale czasem mam też tak, że nie, więc jeżeli macie jakieś fajne imiona, to dajcie znać w komentarzu. Trzeba też zaznaczyć, że ta gra jest przetłumaczona na wiele różnych języków, w tym język polski, to jest naprawdę duży plus dla tej gry według mnie. No ale dobrze, wracajmy z powrotem do naszych świnek. Tutaj zobaczcie, kochani, jest obecny mój chlewik, to jest mój kurnik, to jest miejsce dla krówek, a tu jest chlewik. Tadam! I mamy jedną właśnie ze świń.
I tutaj niedługo nasza Marcia również dołączy, na pewno tutaj jest Wiola, jeszcze dwie inne świnki. A w związku jest to zrobione z tym, że tutaj w miejscu tworzenia rzeczy mamy kilka możliwych opcji. Jak widzicie, mamy opcję warsztatu, ale mamy opcję zwierząt, mamy opcję dla kur, mamy opcję dla świnek, mamy opcję dla krów. Tutaj jest karmnik również, ale mamy też domek dla blokobotów, więc blokobot też możemy tworzyć. Mamy budę dla psów, domek dla kotków i szopę dla szopów. Więc bardzo dużo rzeczy tutaj jest. Tak samo zresztą tutaj, zobaczcie, mamy kilka rodzajów mebli, mamy klasyczne, japońskie również, jak widzicie, ja wziąłem sobie styl japoński. Mamy meble ogrodowe, które też możemy zrobić. Mamy meble kuchenne, bo możemy sobie urządzić swoją własną kuchnię, jeżeli będziemy chcieli na przykład, jak widzicie zresztą. Urocze. Mamy też nakrycia głowy dla naszych zwierząt, gdybyśmy chcieli je tutaj, że tak powiem, udekorować. Nasionka mamy wszystkich rzeczy, które możemy tworzyć. Jak widzicie, tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i mamy imprezowe wszystkie rzeczy, czyli po prostu tutaj tapety i takie tam. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to tutaj możecie sobie, jak już zresztą wszystko sobie uprzątniecie, przejść w tą stronę i podejść sobie do takiego typka. Jest to tunel szybkiej podróży, ale również tutaj macie, słuchajcie, sklep. I w tym sklepie możecie rozwijać swoje jakby umiejętności, a raczej ulepszać sobie po prostu różne rzeczy. Na przykład, jak wiecie, mamy ulepszenie świdra, mamy rękawiczki ogrodowe, które po prostu zwiększają nam szansę na udane i na podwójne plony. Mamy również ulepszenie kolejne świdra, zbiornik na wodę możemy sobie powiększyć, możemy sobie ekstraktor śmieci ulepszyć. Możemy sobie zrobić lepsze buty do biegania, ja sobie również zrobiłem i są o wiele szybsze, witaminy ziołowe, duży plecak sobie powiększyć, uderzenie. No i naprawdę ta gra jest mega rozbudowana, ja byłem w szoku, jak to zobaczyłem, serio. Tutaj sobie wszystko, jak widzicie, posprzątałem, ale no to też nie jest tak, że to było zupełnie, powiem szczerze, takie łatwe, ponieważ mapa tego świata jest ogromna. Mamy tutaj naprawdę dużo okolic, do których mamy możliwość przejścia, a główna okolica jeszcze nie jest dostępna i ona będzie właśnie dzisiaj, 29, bo 29 jest premiera tej gry, będzie dostępna dopiero w dzisiejszym patchu, który dojdzie. A tych rzeczy, gdzie tutaj już byłem, naprawdę jest dużo. Dobrze, widzę, że nasza Martyśka idzie ze swojej obory zaraz, ale jest wieczór, więc ja pójdę spać. Zasypiamy, jak widzicie. I budzimy się pięknego następnego dnia, gdzie mamy naprawdę wiele rzeczy do zrobienia. Ale od czego ja bym chciał zacząć, to od tego, że możecie sobie wytworzyć tutaj właśnie w imprezowych takie balony, które ja już zresztą stworzyłem i pokazać wam, co można ciekawego zrobić z balonami. <laughs> Ja się uśmiałem, jak to zobaczyłem. Proszę, załóżmy naszej tutaj balony naszej śwince. Tadam! <laughs> Czy ona wyleci do góry? Pierwszy raz to zresztą robię. Chyba nie. Okej, no powiem wam zupełnie, że niesamowita ma opcja co niektóra ta gra. I kolejną ciekawą opcją jest to, że jak już ulepszymy sobie na trzeci poziom naszą tutaj, w tym przypadku nasz chlewik, to możemy sobie kliknąć na takie tutaj wichajster i zobaczcie, co się dzieje. Nagle zaczyna się impreza, dosłownie impreza dla świń. Widzicie wy to? Ja jestem w szoku. Zobaczcie na te słodkie świnki, nie mogę z nich, są przesłodkie. O, no nie mówcie, nie powiecie, że nie są słodkie. No są przesłodkie w ogóle. Wszyscy tańczą gdzieś tutaj i możecie tak zrobić, słuchajcie, z każdą tak naprawdę, z każdym zwierzęciem. Możemy tak samo zrobić u kur.
<laughs> Widzicie to? Nie mogę z tej gry, niesamowite to jest. Także możemy po prostu zrobić sobie imprezę totalnie na całego tutaj. I wszyscy tańczą, wszyscy się cieszą. Ale to nie wszystko. Ta gra jest tak rozbudowana, że ja naprawdę siedzę tutaj chyba już trzecią godzinę i coś tam zawsze robię. No dobrze, ale myślę, że skoro kanał mój jest głównie simsowy, to moglibyśmy sobie pomyśleć jednak jeszcze nad urządzeniem czegoś w tym domu, skoro tutaj już jesteśmy. No i w wielu przypadkach akurat ja robię budowanie, więc ja zasadniczo mógłbym sobie zrobić tutaj kuchnię, więc poróbmy sobie niektóre te rzeczy, na przykład jasną szafkę sobie zróbmy, jasny stołek, jasny blat z młynkiem do kawy, jasne krzesło możemy sobie zrobić, jasny stolik, jasny kredens, tutaj mamy, jak widzicie, półkę kuchenną z kubkami, tutaj mamy w ogóle lodówkę, nie, więc po prostu sztos to jest. Mamy piekarnik, mamy okap, mamy zlewozmywak, no wszystko, co tutaj chcemy, to autentycznie jest, nawet mamy stół i zobaczymy, jak to po prostu wygląda, czy według was będzie coś ciekawego, czy nie. Zasadniczo w naszym domu nie mamy za dużo miejsca, więc tutaj możemy sobie jakoś upchnąć małą kuchnię. Ja niestety też dużo miejsca tutaj, że tak powiem, wykorzystałem już. O, a tak wygląda plecak po ulepszeniu, bo plecak w porównaniu do tego, co było wcześniej, jest strasznie malutki, więc ja wszystkie te rzeczy sobie tutaj przełożę, kochani, i zrobimy taką kuchnię, że po prostu Kasia Dowbor to byłaby z nas tak dumna, że sobie nawet nie wyobrażacie tego. Możemy sobie za pomocą klawisza E obracać rzeczy. Proszę bardzo, ja bym sobie chciał lodówkę tutaj, to proszę bardzo, klikam sobie E i lodówka jest obrócona, więc tutaj sobie zrobimy naszą kuchnię. Czwóreczkę mamy, jak widzicie, tutaj nasz zlew. Na trójce mamy oka, więc damy go tutaj wyżej, bo akurat pod oknem to zrobiłem, no trudno. Na piątce mamy stół, więc stół też tutaj postawimy. Jak widzicie, troszeczkę rzeczy tutaj się nakłada na siebie, ale możecie sobie po prostu lepiej rozplanować niż ja. Tutaj też fotel sobie ustawię już, proszę bardzo, elegancki. Ósemka, tutaj możemy sobie, proszę bardzo, ustawić jakieś miejsce na garnki i tak dalej. Siódemka, tutaj postawię tę szafkę z młynkiem i widzicie, wygląda to nieźle. Taborecik tutaj też postawię, proszę bardzo, mamy kuchnię <laughs> zrobioną. Także jestem ciekawy, co sądzicie o tym budowaniu. Ej, a jakbym tak zespawnował dosłownie miliony zwierząt, to co by się stało? O Jezus, miliony kotów, miliony psów. Nie, to są nawet... O, krówki, wszystko, patrzcie. I wszystko to dosłownie możecie zdobyć. No natomiast... O, kotek jaki słodki. Natomiast, o, mam kota. Mogę go pogłaskać. Nie, nadajmy mu mimię. Miłka. Kiedyś miałem kota Miłkę, by the way. Możecie zobaczyć filmik z nią na moim kanale. Niestety już nie żyje. Także możecie naprawdę dużo, dużo... O, kto chce jeszcze? Ty chcesz to? A, ty chcesz coś takiego, to mogę ci tu dać. Nie, nawet kaczki są. I jak słuchajcie, chcecie sobie tutaj normalnie, wiecie, dane po prostu uprawne, to wtedy będziecie mogli sobie te rzeczy oswoić, a raczej te zwierzęta. No dobra, ale oprócz tego, że mam farmę, to mówiłem wam jeszcze, że mamy naprawdę całkiem duży świat, więc chodźmy sobie i poobserwujmy coś. Mamy mapę świata i możemy się przenieść do dosłownie niektórych lokacji, jak widzicie zresztą, więc pójdźmy sobie do pustyni. Zobaczmy, jak wygląda pustynia. Na pustyni jeszcze nie byłem. Wow. Witam panią. Witaj, podejdź, no jak ja dawno nie widziałam drugiej żywej istoty w tym piekle. Prześliczny płaszcz, to Louis V. <laughs> Skąd ten pomysł? To mój płaszcz. Sama go uszyłam, zaprojektowałam, skroiłam i uszyłam. Na całej planecie nie ma drugiego takiego. <laughs> Uuu, może być savage, przykro mi, ale połowa dziewczyn na stacji taki nosiła. Taki powiedzmy. Co? To znaczy jakiś bezczel ukradł mi projekt, wiedziałam, że tak będzie. I jak widzicie, jest tutaj też cała fabuła, więc też nie jest tak, że wy tylko tworzycie już rzeczy, tylko faktycznie dążycie do tego spotkania z dziadkiem, który jest na tym Marsie i macie różne postacie, dla których możecie zrobić różne rzeczy. Jak widzicie, mamy tutaj projekty od Janet, które możemy jakby posiąść. Ja już mam te rzeczy odblokowane, ponieważ jestem w trybie kreatywnym. No natomiast jak widzicie, gra jest to naprawdę bardzo rozbudowana i ja wam powiem szczerze zupełnie, że gdybyście chcieli, to my moglibyśmy sobie pograć w to, bo ja uważam, że to jest naprawdę jedna z ciekawszych gier, taka wiecie, relaksująca, bo ja po prostu sobie, nie wiem, nawet rozbijam tak dla siebie po prostu te śmieci, sadzę te roślinki, opiekuję się tymi zwierzętami i to jest takie mega, mega relaksujące, a mimo tego zdaję sobie sprawę, jak ta gra jest naprawdę bardzo rozbudowana i strasznie mi się to podoba. Dostałem nasionko jakieś, jak widzicie. A dodatkowo, w związku z tym, że gra dzisiaj wychodzi, tak jak mówiłem, dostanie ona już dużego swojego patcha i w tym patchu już niedługo mają dojść również, słuchajcie, na przykład wędkowanie, czy taki hard... Uuu, fenek, nie, jaki piękny, może tęsknić za domem, jeszcze musimy pustynne lisy. Słuchajcie, wiecie, kolejny quest, żeby pomóc 5 pustynnym lisom. I mamy tutaj zadania. Pustynne lisy. Odpady przeszkadzają kolejnemu zwierzęciu. Nie dość, że zabierają mu miejsce do życia, to jeszcze ograniczają dostępność pożywienia. Jeżeli zdobędę parę arbuzów, zdołam pomóc fenkom. Widzicie? Niesamowite są te zadania, naprawdę. Cóż, kochani, ja uważam, że ta gra naprawdę jest relaksująca i naprawdę ja już gram chyba trzecią godzinę w nią i naprawdę robię... O, zobaczcie, kotek w tym. No przybudzę normalnie. Sobie siedzi. Czy on nie jest przesłodki? Uważam, że gra jest mega, mega i naprawdę jest bardzo rozbudowana. Może was na wiele godzin. Tak mi się wydaje, że może was naprawdę zaciekawić i wiele godzin możecie nad nią spędzić. Dajcie znać, co wy sądzicie. Ja bardzo chętnie zrobię więcej odcinków z tej gry, jeżeli tylko i wyłącznie wyrazicie taką chęć. A myślę, że inne gry na tym kanale też by się przydały. Także dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Ja uważam, że gra jest naprawdę spoko i serio nie spodziewałem się tego. Także tym bardziej świetnie wyszło, że mimo tego, że to jest film sponsorowany, to tą grę polecam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo super. Cóż, ja dziękuję wszystkim, moi kochani, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia następnego i cześć!